Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ghidorah, Trójgłowy Potwór to już piąty film serii o Godzilli. Jako że crossovery kaiju dotąd sprawdzały się znakomicie, tym razem twórcy poszli na całość. Oprócz Godzilli i Motry z poprzedniego filmu pojawił się też tytułowy potwór z filmu Rodan Ptak Śmierci, a także nowa bestia, właśnie Król Ghidorah. Chociaż początkowo rozważano tylko wspomnianą wcześniej trójkę, jednak dobrze, że to zmieniono. Król Ghidorah, kaiju o trzech głowach, dwóch ogonach i głosie jak dzwon, początkowo miał mieć ciało koloru fioletowego i tęczowe skrzydła, zanim ostatecznie dostał złote łuski. Film ten został wyprodukowany w pośpiechu, co niestety rzuca się w oczy. Fabuła z grubsza opiera się na tym, że kontakt z obcymi jest możliwy. W Japonii mimo zimy temperatura sięga dwudziestu ośmiu stopni na plusie i patrząc na ostatnie upały, szczerze współczuję tamtym Japończykom. Do kolejnych anomalii dochodzą deszcze meteorytów, no a do kraju przylecieć ma księżniczka z królestwa Selginy w Himalajach, lecz w pewnym momencie wpada ona w trans, a jej samolot eksploduje. Jakiś czas później widzimy przemawiającą do tłumu kobietę, która podaje się za prorokinię z Wenus i ostrzega słuchaczy przed nadciągającym zagrożeniem, ale nikt nie bierze jej na poważnie. Nie dziwię się. Zresztą, gdy wymawia nazwę planety, z której rzekomo pochodzi, jakiś mężczyzna dopytuje się, czy to znajduje się w Afryce. Jeden z nielicznych śmiesznych żartów w tym filmie. A tak, powracają też wróżki, bliźniaczki, te małe kapłanki Motry i uwaga, występują w jakimś programie telewizyjnym. Serio? Nie kłóci to się jakby z poprzednią częścią? W filmie Mothra zostały porwane i zmuszone do występowania przed ludźmi, natomiast tutaj nagle robią z siebie gwiazdy reality show? Jak to działa? Oczywiście śpiewają, a my dowiadujemy się, że jedna z larw Motry zginęła. Ale kiedy, gdzie, w jaki sposób, kto ją zabił? No i niestety, z racji, że w tym filmie mamy dwa inne latające potwory, Mothra pozostanie do końca czołgającym się berbeciem. Tymczasem w górach odkryto meteoryt o dziwnych właściwościach magnetycznych, który postępowo pęcznieje. Prorokini przestrzega wróżki przed zabraniem się w rejs powrotny statkiem i słusznie, bo okręt ten jakiś czas później zostaje zniszczony przez Godzillę. I to jest naprawdę najlepsza scena z Godzillą w tym filmie. Dostał on nowy łeb, który choć ma naprawioną szczękę, to jest paskudny. Ogólnie wygląda gorzej niż w poprzednim filmie. Spod skał wynurza się także Rodan, który wygląda, uwaga, również kiepsko w porównaniu do swojego debiutu. Kurczę, coś tu jednak nie pykło z tymi designami i kostiumami. Potem w filmie dzieją się tak odjechane rzeczy, że trudno nawet to streszczać. W wielkim skrócie, prorokini przemawia przez księżniczkę w transie, a jej planeta, to jest Wenus, choć według napisów Jowisz, została zniszczona pięć milionów lat temu.
Mieszkańcy Wenus byli znacznie bardziej zaawansowani od Ziemian, potrafili przewidywać przyszłość, lecz mimo tego zostali unicestwieni przez króla Ghidorę. Yeah, jesteśmy już w połowie filmu, a Ghidorah został dopiero pierwszy raz wspomniany. Wreszcie wykluwa się on z magnetycznego meteorytu i od razu leci siać spustoszenie. Cóż, gdybym ja pojawił się dopiero w czterdziestej szóstej minucie własnego filmu, też pewnie zacząłbym rozwalać co popadnie. Miło ogląda się destrukcję z użyciem promieni grawitacyjnych, mimo że nie do końca przemawiają do mnie te majdające łby Ghidory, to w zasadzie są to najlepsze sceny kaiju z całego filmu. Do wprawienia Ghidory w ruch użyto strun fortepianów, a nad jego obsługą pracowało jednocześnie aż dziesięciu ludzi. No tak, król Ghidorah sieje zamęt i zniszczenie, a Godzilla walczy z Rodanem. Z początku kiepsko mu to idzie, zostaje nawet poderwany do góry i zrzucony na słup energetyczny. Uuu, tylko nie tam. Wreszcie jaszczur sprowadza wielkiego pterozaura na ziemię i się odgryza. Wróżki natomiast proponują, aby Mothra przekonała ich do współpracy, gdyż dopiero we trójkę mieliby szansę pokonać kosmicznego najeźdźcę. I tak oto wraz ze śpiewem kapłanek przybywa Mothra, w porę by zobaczyć, jak Godzilla i Rodan grają głazem w siatkówkę. Larwa pluje siecią na Godzillę, a Rodan jest tym wielce rozbawiony. A potem vice versa, gdy sytuacja się odwraca. Serio? Antropomorfizowanie potworów poszło tu bardzo daleko. To już nie są przerażające radioaktywne monstra, a humorzaste, zabawne olbrzymy. Nie dość, że z jakiegoś powodu mają całkiem ludzkie oczy, to jeszcze zachowują się po ludzku. Mothra próbuje ich przekonać, ale Godzilla odpowiada, że ma gdzieś ludzi, w końcu są z nimi same problemy, a Rodan mu przytakuje. Może i coś w tym jest. Dopiero gdy larwa stanęła samodzielnie do walki z trójgłowym i momentalnie zaczęła przegrywać, nadąsane kaiju dołączają do walki. Podoba mi się, że mieliśmy tu najpierw pokazane pojedynki i każdy z nich wygrywał Ghidorah. Szybko powalił Godzillę i przyparł do ściany Rodana. Dość śmieszne było to, jak Radon zerkał powoli za skał, po czym prędko chował się przed trafieniem. Ostatecznie udaje się pokonać Złotego Smoka dzięki współpracy potworów. I wszystko byłoby spoko, gdyby nie samo rozwiązanie. Chcecie mi powiedzieć, że bestia, która unicestwiła wszelkie cywilizacje na Wenus, stwór tak potężny, że wojsko stwierdziło, iż bez sensu jest atakować go bombą atomową, został tak po prostu przepędzony? Oblepiony siecią i obrzucony głazami odlatuje? Ja rozumiem, że model króla Ghidory był kosztowny i że nie chcieli ryzykować powtórki z zapaleniem się kostiumu, ale po takim build-upie ten kosmiczny najeźdźca powinien zostać powstrzymany w bardziej efektywny sposób.
Godzilla nawet nie używa w ostatecznym starciu atomowego oddechu. No halo, co to ma być? Muzyka trzyma poziom, postacie ludzkie, cóż, są najwyżej znośne, ale nie przyciągają żadnej uwagi, oprócz może księżniczki. Chociaż to raczej za sprawą jej pustego wzroku i dziwnego zachowania. Ogólnie film wypadł zdecydowanie gorzej od poprzednika. Zdałem sobie sprawę, że chyba za ostro potraktowałem starcie Motry i Godzilli, więc z tego miejsca podnoszę ocenę. Chociaż o pół punkta, albo nawet o cały. Tutaj natomiast widzę niewykorzystany potencjał, fabułę, która zdecydowanie do mnie nie przemawia i nieco rozczarowujące momenty z kaiju, może prócz króla Ghidory i Motry. Potencjał był, jednak pośpiech go przekreślił i dostaliśmy przeciętniaka. Z drugiej strony wprowadził on Nemezis Godzilli i mojego ulubionego kaiju, króla Ghidorę. Od tej pory Gojira jest już w tej serii pozytywną postacią, a motyw łączenia ze sobą sił przez potwory zostanie nieraz powtórzony w przyszłości.
Końcowa ocena to pięć na dziesięć.
W dzisiejszym materiale to byłoby na tyle. Możecie napisać wasze wrażenia, jeśli oglądaliście ten film, a my widzimy się już w kolejnym, także trzymajcie się, do następnego, na razie i cześć!